W setną rocznicę urodzin wspominamy Karola Kaspra, łódzkiego artystę fotografika, który swoje życie poświęcił swojej wielkiej pasji – fotografii, jednocześnie oddając hołd swoim inspiracjom, żonie Natalii Kasper oraz ukochanemu miastu Łodzi. Już w wieku trzynastu lat Karol Kasper rozpoczął swoją przygodę z fotografią, podejmując pierwsze kroki w kierunku profesjonalnej kariery. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku dołączył do Polskiego Towarzystwa Fotograficznego w Łodzi, a rok później został wybrany na stanowisko prezesa tej organizacji. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Międzynarodowa Federacja Sztuki Fotograficznej, mająca siedzibę w Szwajcarii, nadała mu prestiżowy tytuł Artiste de la Fédération Internationale de l'Art Photographique, przyznając mu prawo używania skrótu A F I A przy swoim nazwisku. Karol Kasper uczestniczył w łącznie trzydziestu jeden wystawach, zarówno krajowych, jak i międzynarodowych, prezentując swoje prace między innymi w Japonii, Irlandii, Republice Południowej Afryki oraz ówczesnej N R D. Jego obiektyw skierowany był głównie na sprawy najbliższe sercu, rodzinę oraz ukochane miasto Łódź. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku miała miejsce jego indywidualna wystawa zatytułowana Łódź w fotografii Karola Kaspra. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dzieła Karola Kaspra ponownie zagościły w przestrzeni Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, prezentowane w ramach wystawy zatytułowanej Karol Kasper i jego muzy. Prezentowane fotografie stały się swoistym wehikułem czasu, przenosząc widza do Łodzi lat pięćdziesiątych. Utrwaliły one unikalny charakter i piękno tego miasta, rzucając światło na jego niepowtarzalną atmosferę z tamtego okresu.